Cześć. Zaczynam pracę w nowej łazience. Filmik tutaj pewnie z odpływem się już pojawił. A ja zaczynam oczywiście izolację ścian, hydroizolację i prosty temat, obróbka geberitu, stelaża WC, jak zwał, tak zwał. Ale do czego zmierzam? Bo mam zrobić obróbkę tego stelaża z tych właśnie płyteczek. 61 to jest wymiar, zaraz popatrzę dokładnie, na 16 chyba coś takiego. I całość ma 50, a tu jest dokładnie, nawet tego jest 60 chyba coś. Zaraz dokładnie sprawdzimy, żeby nie... Dokładnie 61,5. Więc żeby to ładnie wyglądało, no bo nie będę ciął, a jest miejsce, nie będę ciął powiedzmy takiego szlaczka z boku, bo dramat by to wyglądało. Więc tak, poskładałem ile ma być. Odliczyłem sobie po maks 1,5 centa, czyli po prostu na płytkę. I wyszło mi 59,5, czyli po prostu 9,5 cm plus, czyli po 4 i 4 i 3, powiedzmy 4,2 muszę nadbudować z jednej, z drugiej strony ten stelaż, żeby te płyteczki wyszły. I jeszcze na wysokość, bo te płytki będą układane. Wiem, że jedni powiedzą, że się tak nie powinno, ale sprawdzałem, dosyć w miarę te płytki są, nie ma jakichś tam różnic. Oczywiście chodzi mi o tak zwanego banana, są względne, także myślę, że nie będzie tego widać, to raz, a po drugie te płytki, może pokażę, nie są rektyfikowane. To jest po prostu o taki róg mają. Także przy tych płytkach powiedzmy te niedoskonałości się zgubią. No więc jak zrobię tak i tak samo na wysokość muszę wymierzyć, tu jest 61 plus podłoga, czyli tam 122 będzie wysokość, czyli ja go muszę delikatnie do góry nadbudować i na szerokość, żeby po prostu to ładnie wyglądało. Na samym początku pokażę, co to za płytki, bo zawsze są pytania.
I tego typu płytki na stojąco idą tu, czyli stelaż. Tu jest środek umywalki. Jedna półka na 80 cm, tak samo w tej desce. I druga półka na równo z tej strony do samej ściany, tak samo deska. I na stojąco ta strona, czyli do odpływu, gdzie jest deszczownica, tak samo na stojąco. A ta ściana, się cofnę, i tu gdzie jest okno, reszta idzie nazwa coś takiego. To jest taki rodzaj płytki, powiedzmy, ona nie jest gładka, jakby delikatnie taki łupany kamień, coś takiego wrażenie właśnie po tej płytce jeżdżąc ręką sprawia takie wrażenie. Taka czarna i plus podłoga oczywiście. Idą z tych płytek właśnie. Ściana ta i okno. Ta ściana tutaj idzie jakaś tapeta, nie wiem. W każdym razie tu jest tapeta. Czyli patrząc tak, flizowania tu nie ma jakoś zbyt dużo. Myślę, prosta łazienka, kolorystycznie też w miarę dobrane. Zresztą to jest kwestia gustu, ale tak to będzie się prezentowało. Czyli po prostu tnę na 59,5, środek, profilek do ścian, profil do ścian, zamykam, ścinam i obrabiamy stelaż WC.
Zanim tu przystąpię do nakładania folii, chciałem jeszcze o jednej rzeczy wspomnieć. W którymś materiale o tym mówiłem, ale tak profilaktycznie. Pamiętajcie o przykręcaniu do tych poprzecznych tutaj belek. Ja lata temu nie zrobiłem i co się okazało, że to nie było w płaszczyźnie, znaczy płyta G została, a tam było dosłownie gramek niedociągnięte. I podczas dokręcania niski, tylko taki delikatny cyk i zrobiła mi się tu szparka, po prostu rozdzieliła mi się jak gdyby ścięcie na 45 stopni. Od tego czasu po prostu zawsze pamiętajcie, ja też pamiętam o dokręcaniu tego. Także nakładam dzisiaj folię. No i to musi schnąć. Stelaż przygotowany pod płytki, heteroizolacja położona, ale zanim to kilka słów takiego wstępu, bo często piszecie, mówicie, dlaczego ja to wszystko tnę makitą, a nie używam typowo na sucho. Ja używam tego tylko jak do ściany dochodzę. Obrabiając kibel, stelaż tak jak tutaj, widzicie, wszystkie tamte u góry muszą mieć oryginalne cięcia. To znaczy oryginalne. Chodziło mi o to, że cięcia muszą być równe. Ja teraz delikatnie szlifnę i to zetnę pod kątem 45 stopni, bo tu jest góra stelaża. Jakbym miał ucięte zwykłą maszynką, i to się tyczy wszystkiego. Dlatego ja pokazuję, nie będę pokazywał wam cięcia płytki do rogów, no bo to jest raczej jak to się bierze za układanie płytek, to potrafi. Tylko ja właśnie pokazuję przy obróbce Cięcie, gdzie tylko jest potrzebna mi właśnie ta maszyna do cięcia. I tak samo tutaj później przy ścianie, bo to jest przód zabudowy, to jest jak gdyby bok zabudowy. I tu będzie taki szlaczek, powiedzmy chyba tam na 8 cm. 8, 7, coś takiego, no zobaczymy, jak to dokładnie wyjdzie. No to wzdłuż dochodzi do ściany, no to ja go normalnie utnę na tej maszynce, no tylko tego już nie pokazuję. No tu mam w ogóle stanowisko przygotowane, tu mam ustawione pod kątem, także tylko płyteczki wkładam, bo dokładnie połowa jest tutaj wymierzona. Tyle nie muszę mierzyć. Tu mam drugie dościnane na 45 stopni. Tu mam zarysowane, ja to przeniosę tutaj i bo tam kolega się pytał, no i zrzutujemy wszystkie te miejsca na wycinkę, na otwory. Ja sobie to poskładam, przerysuję, wytnę, no i później, tak jak ostatnio tam 20 ileś to minut robiłem, już nie pamiętam, tu może troszkę dłużej, bo mniejsze płytki są. No i później klocki Lego, teoretycznie i praktycznie ma mi to pasować. Także ścinam dalej, przenoszę tutaj, rysuję, no i obrabiamy. Zanim to na zbliżeniu Wam pokażę, jak to wyrysowałem, to tak perspektywicznie, z perspektywy to wyjaśnię. Więc tak, tradycyjnie podkładam. Jak nie wiecie dlaczego, link w opisie będzie, po co tak robię. Można oczywiście przenieść oś, można tutaj, tylko tu mam największy punkt, bo tu minimalnie ucieka, będę tu musiał wyrównać później, to też pewnie nagram. No i teraz zmierzyłem, ile to tu wynosi. Przeniosłem tutaj, zarysowałem wysokość. Oś tej zabudowy to jest oczywiście ta fuga. No więc od tej fugi po 9 cm, czyli 18. Od tej linii do góry wymierzyłem oś tego, wymierzyłem oś tego, narysowałem. No i to wygląda tak. To jest dosłownie zrzutowane z tego. I cała filozofia tu nawet jest teraz prościej, bo nie jest w jednej płytce, czy tylko w kawałkach, więc tylko tu otwornica, tu otwornica. Aha, jeszcze zapomniałem o tym, ale to nie ma problemu. Po prostu muszę tylko wysokość złapać. Wysokość. Na szerokość, no to jest od osi, czyli od tego to nie jest problem kwadrat. A tu jest łatwiej, bo jednak w dwóch płytkach prościej się wycina. Znaczy ja nie mam problemu, no ale tak czy tak to jest prościej wyciąć tak niż w jednej płytce. No i jak to przygotuję, te dwie strony mam, wszystko pościnane, to po prostu musiałem pościskać, żeby oryginał to był, czyli tak jak będzie później tu na stelażu. No i tyle. Wycinam. No i składamy. Jeszcze wcześniej tu nałożę tradycyjnie narożnik z siatką i kleję. No mam wszystko powiercone, przygotowane, powycinane. Klej gotowy, narożniki siatką przygotowane, więc siatka, narożniki, no i płyteczki na zabudowę lecą.
No i zabudowa skończona. Właśnie powybijałem wszystkie systemy, umyłem ładnie i tak się właśnie prezentuje w całości zabudowa tutaj stelaża. I koło tego właśnie pójdą te ciemne płytki. Idę właśnie zaczynać układać, ale o tym w następnym filmie. Także już jeden element ma zrobiony. To by było na tyle. Cześć.